Cześć, witam Was bardzo serdecznie w Zręcznym Dziele. Dzisiaj kolejne ozdoby bożonarodzeniowe. Będą to dzwonki na szydełku, ale z takiego grubszego sznurka. Nie cieniutkiego, tylko grubszego. Zaraz wszystko Wam opowiem. Zapraszam serdecznie na Instagrama, Facebooka i na bloga, gdzie dowiecie się troszkę więcej o mnie i o mojej pracy. Zobaczycie nie tylko dzwonki, ale właśnie całą kolekcję takich pięknych ozdób, które wykonałam ze sznurka od Pimotek. I to jest tutorial, który właśnie powstaje we współpracy z Pimotkami. Jeśli chodzi o materiały, to użyłam tutaj sznurka poliestrowego 1 mm i szydełka trójeczki. W opisie filmu macie wszystkie linki do sznurków 1 mm, bo to może być właśnie z takimi złoceniami, a może mają bardzo szeroką gamę kolorystyczną. Mają też szydełka, także do opisu filmu zapraszam, tam będziecie mogli poczytać o wszystkich materiałach. No i teraz tak wygląda sznurek. To jest sznurek w kolorze kokos i on jest taki właśnie ze złoceniami. Mam tutaj zestaw szydełek, który też kupiłam u Pimotek. I mam tutaj szydełko trójeczkę. To jest takie malutkie szydełko, ale dzięki takiemu malutkiemu bardzo ładnie układa nam się robótka. Zaczynamy od magicznego kółka, przekładamy sznurek. Przypominam, że podstawy szydełkowania są na kanale. Jeśli nie potraficie magicznego kółka, to tam wpadajcie, żeby zobaczyć podstawy. I robimy teraz pętelki w górę. Raz, dwa i trzecią mamy już na szydełku. Robimy narzut i wyrabiamy słupek. Raz, tak. I mamy dwa słupki. Pierwsze te trzy oczka łańcuszka i dwa słupki. Oczko łańcuszka teraz i znowu dwa słupki. I tak będziemy robić to okrążenie, czyli będziemy robić dwa słupki, oczko łańcuszka, dwa słupki. Wszystkich słupków 12, w sekwencje są po dwa, czyli takich sekwencji będzie 6. Tak, tu mamy dwie i tutaj zobaczcie jeszcze trzecia, tu już mamy 3, a wszystkich takich musimy mieć 6. Łączna liczba słupków 12, a sekwencji 6. O, tu mamy, tak? I teraz oczko łańcuszka i przerabiamy dookoła. Mam tutaj już zrobione. Teraz magiczne kółko zaciągam mocno, żeby miała ładne kółeczko, żeby mi powstało. I teraz będę to łączyć. Wbijam się w to trzecie oczko łańcuszka. Tutaj raz, dwa, o nawet w takie drugie. Wezmę sobie też ten sznurek, który o, żeby go tutaj dobrze zarobić. Tu mam pierwszy słupek i tu się wbiję. Przeciągnę też ten sznurek, za który ciągnęłam, czyli mam dwie takie pętelki i dzięki temu mi się nie rozpruje robótka, po prostu tak ją zabezpieczę. O, i teraz na kolejnym słupku robię oczko ścisłe, wrabiając też od razu sznurek i przechodzę na to jedno oczko łańcuszka. O, tutaj mam za 6 takich oczek i ja przechodzę na to pierwsze oczkiem ścisłym i robię 3 oczka łańcuszka w górę i słupek. I tak będzie wyglądała nasza praca w ogóle. No ale o tym za chwilę. Oczko łańcuszka i znowu w tym samym miejscu, bo teraz troszkę sobie poszerzymy to koło na górze, też dwa słupki. Na tej samej poprzeczce z jednego oczka łańcuszka z poprzedniego rzędu. O, i mam przerobione, zobaczcie, mam. Przechodzę na kolejne oczko łańcuszka z poprzedniego rzędu i robię narzut i będę robiła słupek, tuż bez oczka łańcuszka. Przechodzę do następnego. Pierwszy słupek i drugi słupek. Oczko łańcuszka i znowu dwa słupki w tym samym miejscu. I tak muszę przerobić całość. Wtedy tych sekwencji będę mieć 12, bo sobie poszerzam, tak. Całe okrążenie muszę dokładnie na każdym oczku łańcuszka jakby poszerzyć kółko. I mam zrobione. Zobaczcie, tutaj już ładnie mi kółeczko powstało. Odetnę sobie tutaj ten sznurek. Ja nie lubię, jak mi się tak przy robótce majta. Odetnę go, ściągnę jeszcze o, i podpalę od razu. Trzeba pamiętać o tym podpalaniu tutaj przy sznurkach poliestrowych, bo one lubią się później tak pruć. O, i mam całe okrążenie. Znowu w to takie pierwsze, drugie, trzecie oczko łańcuszka wbijam się, przeciągam, tak. I znowu oczko ścisłe na następnym słupku i przechodzę na tą poprzeczkę z oczka łańcuszka też oczkiem ścisłym. I teraz będę robić już ten dzwonek w dół. Robię 3 oczka łańcuszka w górę, słupek, oczko łańcuszka teraz za chwilę zrobię, o, i znowu dwa słupki, pierwszy i drugi.
I teraz zobaczcie, przechodzę sobie na kolej, tutaj zostawiam miejsce, przechodzę na to oczko łańcuszka, tak, o tutaj. Tutaj, gdzie nie mam oczka łańcuszka, to zostawiam, tutaj nie, tylko na następne. I też będę robić tą taką sekwencję z podwójnych słupków. Drugi słupek, oczko łańcuszka i w tym samym miejscu znowu sekwencja z dwóch słupków. I tak będzie wyglądało całe moje okrążenie i tak będzie też wyglądała już dalsza moja praca. Już dalej nie poszerzam. Jeśli chcecie mieć taki duży dzwonek, no to można sobie poszerzyć, ale ten naprawdę będzie wystarczający. Tu zostawiam i przechodzę na kolejne oczko łańcuszka i tu znowu przerabiam tą sekwencję. Dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I tak będę schodzić w dół, żeby powstał mi ładny dzwonek. O, tak mam. I przechodzę tak dookoła. Już mi się tak dzwonek delikatnie zawija, bo on już będzie schodził w dół. Zobaczcie, o, już taka się czapeczka zrobiła. Tak, i znowu w trzecie oczko wbijam szydełko, robię oczko ścisłe. Na kolejnym słupku robię oczko ścisłe i przechodzę na poprzeczkę i na poprzeczce też oczko ścisłe i znowu wykonuję tą samą sekwencję bez dodawania dodatkowych słupków. Robię tak jak poprzednie okrążenie i zrobię jeszcze 4 takie okrążenia w dół, 4 takie rzędy. Wszystkich rzędów mój dzwonek ma 7, czyli 2 takie poszerzające górę i 5 w dół już bez dodawania żadnych słupków. O, zobaczcie, tak? I znowu przechodzę na następny i tak dookoła i schodzi mi, ładnie mi się będzie układał dzwonek. Zaraz Wam pokażę. Mówię, jeszcze razem z tym 4 rzędy w dół, tak? Ja będę robić. Nieposzerzanych rzędów 5, 2 poszerzane na górze. Tak, żebyście mieli dokładne informacje. Ten sznurek, super się z nim w ogóle pracuje. On jest bardzo ładnie robi nam robótkę, robi nam, wiecie, objętość, robi nam sztywność przede wszystkim. Nie trzeba utwardzać tych robótek. O, zobaczcie, jaka czapeczka. Już taka naprawdę ładna. O, Tutaj też zamykam oczkiem ścisłym i znowu będę robić kolejny rząd. Chciałam Wam pokazać jeszcze tutaj ten kolejny rząd, żebyście zobaczyli, jaka mi czapka wychodzi. Teraz na słupku robię oczko ścisłe, przechodzę na tą poprzeczkę. O, tutaj oczkiem ścisłym. No i znowu robię dwa słupki, oczko łańcuszka i dwa słupki. I tak przerabiam całe okrążenie. Także razem z tym rzędem, który zaczęłam, to teraz trzy rzędy w dół jeszcze będę robić. Mówię, ten sznurek naprawdę super robotę nam robi. Jeszcze to szydełko trójka. Ja wiem, że może mam być ciężko szydełkować tą trójeczką, bo ten sznurek się będzie tak lekko haczył, bo wydaje mi się, że ten sznurek jest tak na takie 3,5, 4, ale dzięki temu, że używam szydełka trójki, to ta praca jest taka zbita, wiecie, właśnie nie trzeba jej usztywniać, tworzy ładną taką konstrukcję twardą, także myślę, że zmiana tutaj tej wielkości szydełka zrobi nam robotę i nie trzeba będzie ani krochmalić, ani na cukier i tak dalej, wiecie. U mnie na kanale są też dzwonki z takiej cieniutkiej bawełny. Jeśli lubicie takie cieniutkie, to proszę, to możecie sobie zerknąć. No i zobaczcie, tak wygląda cała robótka tutaj, a teraz będę wykańczać dzwonek. No i tak, zamknęłam całość oczkiem ścisłym, znowu oczko ścisło i tutaj na tym jednym oczku łańcuszka też oczkiem ścisłym przychodzę i teraz tu w tym miejscu będę robić najpierw 3 oczka łańcuszka w górę i oprócz tego 7 słupków. Wszystkich musi być 8. Te pierwsze 3 oczka łańcuszka tradycyjnie służą nam za pierwszy słupek i oprócz niego jeszcze 7. Także o, zobaczcie, jedno obok drugiego, jeden obok drugiego słupek. I on tutaj ładnie zrobi nam właśnie takie, ten dół dzwonka, że będzie nam się tak ładnie rozchodził. To 8 słupków łącznie, tak? 8 słupków zrobi nam tutaj fajną robotę. O, mamy 8, tak? Teraz tutaj na kolejnym miejscu, tutaj nie jest to jedno oczko łańcuszka, tylko to łączenie. Tutaj zrobię półsłupek, o, i na oczku łańcuszka znowu 8 słupków. I tak będę przechodzić, tak, między tymi łączeniami. Półsłupek na tym łączeniu między sekwencjami 4 słupków przedzielonych oczkiem łańcuszka, to tam będę robić półsłupek, a na oczku łańcuszka 8 słupków. O, zobaczcie. I tak dookoła muszę przerobić i ładnie zawinie mi się dzwonek. Zobaczcie, tu i mam gotowy. Dzwonek gotowy, można <laughs> powiedzieć. Zrobię ostatni półsłupek i teraz w to trzecie oczko łańcuszka, o tu połączę oczkiem ścisłym.
Oczko łańcuszka w górę i odetnę sznurek, przepraszam, włóczkę już z przyzwyczajenia mówię. I zobaczcie, dzwonek naprawdę jak malowany, pięknie taki, wiecie, on na filmie tego nie widać, ale ten sznurek naprawdę pięknie się błyszczy z tym złotem, pięknie. Poukrywam sobie tą końcówkę i pokażę Wam jeszcze za chwilę, jak zrobić zawieszkę. O, mam. O, i sobie odetnę, podpalę sznurek. O, tak delikatnie. No i mam, naprawdę bardzo fajnie z tym sznurkiem się pracuje, bardzo ładny kształt od razu wychodzi, zobaczcie, w ogóle wygląda jak metalowy. No i teraz tak, kawałeczek sobie taki dłuższy zostawiam i zrobię 30 oczek łańcuszka, żeby była taka dłuższa zawieszka, bo wiecie, czasami na choinkę jak się takie duże zawiesza ozdoby, no duże, no takie większe, no to ciężko nam przez tą gałązkę przełożyć, także ja mam tutaj 30 oczek łańcuszka. O, i sobie wyciągam, no możecie 25 zrobić, tak? I teraz zobaczcie, przełożę sobie tutaj, o, najpierw w jednym miejscu tą końcówkę. O, i teraz w drugim. No chodź tutaj, chodź. Mam zrobione, tak. I teraz zawiążę mocno, tutaj sobie zacisnę tą górę. Zobaczcie, w ogóle to jest super w tym sznurku, że można wywinąć na lewą stronę, bez nalegalu, zupełnie, bez krępowania. Odciąć teraz, odetnę, podpalę, a później ładnie sobie wywinę i moja ozdoba z powrotem wraca do kształtu, jaki miała. Wiecie, czasami jak na przykład, nie wiem, wysyłacie w paczce, tak, to tak samo, nic się z tym nie zadzieje. O, tak, zobaczcie. I z powrotem mamy kształt dzwoneczka. Ładnie sobie można rozprostować. No po prostu świetna sprawa, myślę, że naprawdę bardzo ładne dzwonki wychodzą, super. Mam nadzieję, że udało mi się Was zainspirować. Wpadajcie na dalsze części, bo jeszcze będą dwie inne ozdoby na kanale. Także o, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się. Dzięki, że byliście razem ze mną. Do zobaczenia. Pa!